Cześć, moi widzowie, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj będziemy grać znowu w Farming Simulator, ale następny odcinek będzie już z czegoś innego. Oczywiście to nie jest koniec serii, ale, ale żeby było na zmianę. I trochę nie wiem, o czym mówić, co... Nie, chyba po prostu od początku zacznę mówić, bo chodzi o to, że od jakichś dwudziestu minut poplałem, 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 tylko żeby się dowiedzieć, że nie włączyłem nagrywania. Ale spokojnie, no może nie dwadzieścia, no tak z pięć dziesięć minut. Na szczęście jeszcze nie zacząłem nic robić, teraz jeszcze się upewniam na pewno, czy jest nagrywanie, ale jest. No i daliście mi, bardzo dziękuję za odbiór ostatniego odcinka, bo tam chyba trzysta wyświetleń po dwóch dniach po publikacji, to jest najlepszy odcinek na moim kanale. Nawet nie dorównuje mu mój pierwszy odcinek, który po dwóch latach zebrał sto wyświetleń, więc, więc fajnie, fajnie. Nie, właściwie jeszcze nie ma dwóch lat kanału, no to półtora roku, niech będzie. No i dzisiaj daliście mi trochę porad, na przykład, że trzeba sobie kupić prasę zbożową, żeby to zbierać, potem daje się tam do stodoły? Chyba tak. Potem się ora pole i tak dalej, i tak dalej. I rzeczy można, jak ktoś wciskało. Aha, właśnie, tabem też może się przemieszczać pomiędzy swoimi urzędnikami. Co to? Człowiek! Czy... Jakiś człowiek obok mnie stał. Dobra, nie, nieważne, chyba mi się przywidziało. No i też mnie nauczyli, yy, nauczyliście, że na mapie można patrzeć i trzeba znaleźć, to jest chyba to, tak, to jest skup, w którym się właśnie skupuje, w sensie no daje yy, pszenicę i tak dalej, który u ciebie kupuje, chyba, chyba, nie, nie wiem, chyba. Yy, miejmy nadzieję. I jakby dosta- za to się dostaje kasę, ale jak ja sobie tutaj przeglądałem, to znalazłem tutaj chyba, tak, że jest coś takiego jak usługi, tam kontrakty. I chodzi o to, że musimy jeździć sobie do jakichś ziomków lub ziomeczku, ziomeczek yy, i musimy im coś zrobić, nie? Na przykład nawożenie, yy, kultywatorowanie, yy, prasowanie bel, aha, prasowanie bel to bym musiał kupić albo wypożyczyć. Yy, Albo, albo zbiór plonów, zbiór plonów, zbiór plonów. W sumie ma, mamy tutaj nawożenie, kultywowanie, zbiór plonów i prasowanie bel. No i za to mamy jakby ceny. I kolejną rzeczą, którą się nauczyłem, to, że jeżeli na przykład sobie wiedziemy, póki co nas nie stać na prasę, więc sobie tego chyba, chyba nie zbierzemy. A w ogóle gdzie się kupuje? Czekaj, gdzie się kupuje rzeczy? Nic nie ma. A, no i kolejną rzeczą, którą odkryłem, to, że tutaj jest nawet kalendarz, gdzie jest jakby cały rok rozpisany. Znaczy, no tak, prawie cały rok. Nie, znaczy no widać prawie cały, nie, cały rok, bo tutaj luty i marzec to cały rok widać.
I chodzi o to, że tutaj widać jakby, i tutaj jest pora siewu oraz okres, okres zbiorów, nie? I pszenicę bardzo dobrze intuicyjnie, że zebraliśmy, bo z końcem sierpnia się kończy y, okres y, zbiorów i zaczyna się pora siewu. Więc, więc no, y, jęczmienia i rzepaku i tak dalej jeszcze nie mamy. Może kiedyś, póki co nie mamy, więc, y, więc no. I, i czyli pszenica rośnie cały rok. W sensie tutaj ta, bo jeżeli tu jest we wrześniu pora siewu, no to powiedzmy najpóźniej zasiać i najwcześniej z, y, zdobyć. No to y, koniec października. Y, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Y, czyli osiem miesięcy do początku lipca. Więc no osiem miesięcy, myślę, że to trochę sporo. Yy, jeszcze się na... Nie, aha, chwila, szóstka jakaś. Da się czas przyspieszyć? Znaczy ta szóstka nic nie robi. Halo? No i teraz piątka. No to chyba nic nie robi. Yy, no i się też nauczyłem, że można dawać... Czekaj, tam sobie przejdziemy. To jest chyba do orania, nie? Tak. Yy, że można sobie wynajmować jakby trochę ziomków do, do tego, żeby ci zbierali i tak dalej. Yy, ojoj, nie posionym, nie posionym, nie posionym. Więc teraz sobie tak zrobimy i na przykład, yy, o, mamy ich pod chy, nie? Że zatrudnij pracownika. I teraz zatrudniamy, przyjeżdża jakaś babka czy tam chłopak z, z bezrękawkiem yy, i nam robi to za mnie, za nas, nie? No tylko, że jak to? Czemu minus dwa pensje dla pracowników? Tylko że jak zobaczycie w prawym górnym rogu na moje zarobki, no to niestety, ale znikają powoli, ale jednak. No widzicie, że cały czas minus dwa, minus dwa, minus dwa, minus dwa. Co ona robi? Co ona robi? No nie, ale... I będziesz się tyle cofa. Ona nam po prostu... Ona nam chyba po prostu chce paliwo trochę zjechać i jaki dziwny w ogóle to, co, co, o co w tym chodzi? Co ona robi? Dobra, wiecie co? Dwa, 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 dwie eurosy czy pieniądze na jakieś dziesięć sekund za takie coś, <laughs> to, no to nie wiem, czy się opłaca, w sensie, no tak, bo ona po prostu czas marnuje, nawet nie paliwo, tylko po prostu czas, żeby jak najwięcej, więc to jest sprytna babuszka. Yy, tylko ja się zastanawiam. Aha, i też powiedzieliście, że, że trzeba kupić prasę albo wypożyczyć. Nie, wypożyczyć też się na inne pola. I będę musiał kupić w, te, w takim razie prasę i potem już te bele dawać, też chyba trzeba będzie coś kupić, żeby dawać to tam na tamtą stajnię, nie stajnię.
Obor? Nie, nie oborę, bo to obora to za zwierząt. No w każdym razie, trudno. No w każdym, w każdym odcinku widocznie muszę zapomnieć jakiegoś słowa. Ostatnio no to wyleciało mi z głowy, z głowy, na szczęście przypomnieliśmy, że, że to wszystko to jest gospodarstwo, więc w tym możecie na przykład napisać, co tam to jest, bo to naprawdę nie zapomniałem. No i zobaczmy, czy to się też tak ładnie... Ale fajne ślady! Damn, jak to jest dokładne. Dobra, i sobie... Nie tak, nie tak, na pewno nie... Się. Czekaj, a jak to opuścimy? A jak wciśniemy B? A nie, B to tylko do kombajnu. Yy, wybierz kolejny nasz... Aha, bo ma... no tak, mam jeszcze ten obciążnik. To czekajcie. Yy, G? Aktywuj. Ciekawe, co dodaję, też możecie napisać, bo no, ja się trochę nie znam, okej? W sensie, no, no. Dobra, teraz się przełączymy na ten z tyłu. Yy, opuść tempomat, wybierz widok. Yy, użyj klaksonu. Trochę cichy ten, ten klakson, jeśli w ogóle go słyszycie. No dobra, opuszczamy. No i jedziemy. Nie, dobra, to też zbiera ładnie wszystko. Ora, super. Tylko że strasznie małe to jest. O nie, jakie to, <laughs> jakie to brzydkie. Musiał jeszcze raz pojechać. Aha, a właśnie, musimy pojechać i sprzedać. W ogóle mam dużo, dużo... Trzeba uporządkować, co robimy w ogóle w tym odcinku, bo za, za trzynaście minut muszę zaczynać live'a. <laughs> Tak ogółem. Więc myślę, że tak... Co ja zrobiłem? A, zatrudniłem pracownika niechcący, no ale nie znaleziono pola na szczęście. E, dobra, w każdym razie. Mamy... No jakieś siedem minut jeszcze. Albo wiem, na, nagram jedną część, potem dogram drugą, jeśli będzie za krótko. E, ale pojedziemy sobie tam, weźmiemy tą przyczepę, pojedziemy, spróbujemy sprzedać, zobaczymy, czy to się w ogóle opłaca s-, tą pszenicę, nie? E, i, i potem na przykład, nie wiem, zatrudnimy pracowników, niestety, i na przykład sobie, wiecie, pojedziemy tam do... Do tego, jak to się sprawdzało, tu. Pojedziemy sobie do tego, żeby zobaczyć, czy na pewno, na pewno, na pewno to działa, nie? Pedro, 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 P. Menu, menu, malina, sama. A no tak, przecież mogę się przyłączyć. Nie to, nie to i to jest chyba to. Dobra, teraz tak, trzeba... A, jeszcze się nie podpiąłem, czekaj. Yy, Q. A, i powiedzieliście mi w ogóle, że tam to zielone coś takie długie, to jest, powiedzieliście mi, że to jest do tego headera od... Yy, czekaj, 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 czekaj.
Do, do tamtego headera od kombajnu, albo... Nie, nie, napisał mi ktoś, że to jest do headera, tylko pytanie, czy wszystkie te przyczepy to się nazywają header, czy, czy tam to tylko od kombajnu, nie? Tamto co kosi. Eee, co ja chciałem? Aha, dobra, już wiem. Eee, jak to się... Eee... O, otwórz pokrywę. Eee, tempomat. No dobra, no to musimy tam po prostu podjechać, tylko że źle zrobiliśmy właściwie. Chyba. Bo teraz musimy... Tak się pierwszy raz wypakowywuję, bo no wczoraj tam... Nie, inaczej. Pierwszy raz zabieram z, z tego silosu, bo na, no ostatni raz na, na odcinku to się udało tam spakować, z kombajnu wypakować i spakować tam, no wiecie o co chodzi. E, I mam nadzieję, że teraz się uda jakoś, o Jezu, jak to chyba, o Jezus, krzyczą mnie znowu rolnicy w komentarzach, że źle to robię. Dobra, działa, znaczy, że działa. <laughs> Może jakaś ich, ich, ich. O, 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 no, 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 dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, dobra, jakoś, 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 nie, to nie wyjdzie. Ło, dobra, coś było, czekaj, yy, tutaj zamknąłem krowę. Dobra, wiecie co, chyba muszę, na, nawracamy na rondzie. Oj, yy, to nie tak miało być. Wiecie co, ja się przesiądę dokładnie tutaj. Ej, właśnie, teraz możemy w sumie spro- spróbować, spróbować, czy to działa. Ale to nie chyba tak. Dobra, <laughs> powiedzmy, że działa. <laughs> O mój Boże, dobra, i teraz się przesiądźmy tutaj. Teraz trzeba jakoś wyjechać, bo się chyba trochę zblokowaliśmy. Zblokowaliśmy. Yy, I pojedziemy sobie, zrobimy takie piękne, cykniemy sobie o tak o kółeczko. Ślicznie, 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 ślicznie. Dobra, dobra, dobra. Easy, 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 easy. Oh my god, takie piękne! Rozpocznij napełnianie, już, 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 już. Co jest? Aha, no tak, bo to przecież to się nie zatrzyma, w sensie... Yy, nie, dobra, tak, tylko... <clears throat> Da się jakoś zmniejszyć tą ilość, czy... Dobra, na start. Tyle? Tak mało zebraliśmy wtedy? Ej, nie, bo nie będę miał czym posiać. Wiem, wyładujemy trochę. Czekaj, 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 czekaj. Rozpocznij wyładunek.
Dobra, i, potem, i teraz zatrzymamy wyładunek, nie? Jedź, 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 stop! <clears throat> Dobra. Dobra, dobra, pięknie, pięknie, pięknie. Easy, easy, easy. Teraz tam pokrywę nakryjemy, nie? Pięknie. I przejedźmy się. Uj, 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 uj. Przejedźmy się. To trzeba kiedyś sprzątnąć ten, to siano. I pojedziemy teraz, nie pamiętam dokładnie gdzie, stop, nie wyjeżdżaj. Nie tak. Na pewno nie, na pewno nie tak. Eee, aha, okej. Eee, tutaj, czyli teraz w lewo i potem w prawo. Nic nie jedzie, żadna policja. Dobra, coś jedzie. To blokujemy, blokujemy, blokujemy. <laughs> Oj, przepraszam. O Jezu, oj, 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 oj. No nieźle. Pip, pip, pip. Znaczy, to miał być odgłos skręcania, ale dobra. Okej, i teraz easy, easy, easy. To chyba nie tutaj. No jakiś skup mam, no, mam znaleźć. No tu? Piekarnia, to chyba nie. Tu? Dobra, trzeba zobaczyć tu. Handlarz zwierzętami, wiejski tartak, wiejski... Dwa wiejskie tartaki? Aha! Yy, no dobra, no spróbujmy. Oby był jakiś rozładunek z tyłu, czy coś. Bo to się źle skończy. Oj, spokojnie. Easy, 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 easy. Okej, okej, jest rozładunek jakiś, dobra. Tylko teraz wykręcić, ja nie umiem wykręcić. Dobra, zrobimy tak. Cyk, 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 cyk. To może, to tylko gra, może się nie skapnie, czy coś. Yy, uuu, to chyba nie w tą stronę, wiecie. Ech. Co jest? Przez ścianę. Wiem, sprawdzę, czy w ogóle to o to chodzi, czy to jest to. Yy, bar fast food. To jest to. Ej, napiszcie mi, który to jest skup, bo ja naprawdę chyba czegoś nie czaję. To jest to chyba. Mm, man. Kruszarka. Chyba to jest to, wiecie. To jest to. Man, ale to jest daleko przecież. Dobra, to jedziemy w kolejnym odcinku, bo A, zaraz zaczynam live'a, B, <laughs> zaraz zaczynam live'a. <laughs> No więc co, widzowie, trzymajcie się, yy, widzimy się Czymś innym właściwie. Ale z, no, czymś innym właściwie. Eee, mam nadzieję, że wpadniecie na live'a. Link do mojego Discorda macie w opisie, gdzie informuję o nowych odcinkach i, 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 i live'ach. Eee, no i też możecie zasubskrybować, że nawet jak na przykład, nie wiem, macie wyciszonego Discorda, to żebyście mieli powiadomienie z, z YouTube'a, że, że, że hej, teraz jest live, halo, wbijaj, czemu nie wbijasz, jak ty, nie, jak ty możesz nie wbijać, halo? No, e, więc tak. Sprawdzę, czy jeszcze może to jest to. Nie, to jest piekarnia. Mm, niestety, to jest zbiornik wody, a to jest pociąg chyba, ty. Diesel Lokomotive. E, no więc co, trzymajcie się, do zobaczenia i nara!